Cześć, witajcie. Dziś chciałem pokazać Wam pistolet Beeman P17. Zanim jednak przejdę do omówienia pistoletu, chciałbym wyjaśnić jeszcze pewną kwestię, która pojawiła się w komentarzach. Więc wszystkie moje filmy są filmami absolutnie prywatnymi. To, co tu oglądacie, to są moje własne opinie. Nie jestem związany z żadnym sklepem, z żadnym dystrybutorem ani producentem wiatrówek czy jakiegokolwiek sprzętu. Za te filmiki nie pobieram żadnego wynagrodzenia, żadnych gratyfikacji ani finansowych, ani materialnych. Nic na tym nie zyskuję. Staram się te moje filmiki robić maksymalnie uczciwie. Oczywiście oparte są one na pewnych moich subiektywnych odczuciach, więc mogą nie być do końca obiektywne, ale w moim odczuciu staram się jak najwierniej przedstawić Wam prawdę o wiatrówkach, co moim zdaniem pomoże Wam wybrać jak najlepszy sprzęt dla siebie. Mam nadzieję, że te moje filmiki w czymś pomogą, do czegoś się Wam przydadzą. Będę wdzięczny za wszystkie lajki, łapki w górę, komentarze. Będzie mi naprawdę niezmiernie miło. I to motywuje do późniejszej, dalszej pracy. Dzięki. Teraz już przejdziemy do omówienia wiatrówki. Pistolet Beeman P17 jest wiatrówką PCA, czyli korzystającą z napędu powietrza, które zostało w niej sprężone. Spręża to użytkownik za pomocą pompki, która znajduje się w pistolecie. Nie potrzebujemy tutaj żadnych dodatkowych kapsuł CO2 czy zewnętrznych źródeł sprężonego powietrza. Jest to wiatrówka samowystarczalna. Wiatrówka strzela śrutem grzybkowym, ołowianym, czyli takim na przykład, takim czy takim. Myślę, że każdy wie, o czym mówimy, ale gdyby ktoś nie wiedział, to jest to śrut, który wygląda mniej więcej tak. Mogą być troszeczkę różnice w wyglądzie śrutu. Wiatrówkę otrzymujemy zapakowaną w taki plastikowy, nie wiem, pojemniczek, bo trudno to nazwać pudełkiem. Nie jest to na szczęście zgrzewka. Nie został tutaj po brzegach zgrzany, więc po prostu możemy to sobie otworzyć, wiatrówkę wyjąć, a po skończonym strzelaniu włożyć ją ponownie do tego pudełka, zamknąć i tak przechowywać. I to jest zaleta moim zdaniem w stosunku do innych, które są tutaj zgrzane.
Przed otwarciem pudełka widzimy tutaj napis, uwaga, naciągaj tylko jeden raz, aby nie uszkodzić pistoletu. Myślę, że chodzi o naciąganie mechanizmu wiatrówki, a nie rodziny na zakup kolejnej wiatrówki. Co znajdujemy w środku? Tak jak wiadomo, mamy pistolet, wiatrówkę i instrukcję obsługi. Dobycie może być troszkę ciężkie, nie wiem, ale to... Mamy tutaj instrukcję obsługi. Oczywiście od polskiego dystrybutora otrzymujemy taką oto skróconą chyba instrukcję troszeczkę, ale za to w języku polskim, w której najistotniejsze rzeczy mamy opisane i to jest bardzo miła sprawa. Wiatrówka wykonana jest w większości z tworzywa sztucznego. Jest to tworzywo bardzo przyzwoitej jakości, nie mam tutaj żadnych zarzutów co do wykonania pistoletu. Pistolet posiada taką stylistykę troszeczkę militarną, chociaż moim zdaniem jest to pistolet sportowy, ale tak jak widzimy, jest troszeczkę stylizowany. Gdzieś ktoś powiedział, że to jest wzorowane na Walterze P99. No, może ja jakiegoś wielkiego wzorowania na tym pistolecie nie widzę. Niemniej jednak właśnie w ten sposób to wygląda. Jeśli mówimy o stylistyce wiatrówki i o wzorowaniu, to ja pozwolę sobie porównać do airsoftowego pistoletu Walther P99. Tak te dwa pistolety prezentują się obok siebie. Pewne podobieństwa może w ukształtowaniu chwytu pistoletowego tutaj widzimy, aczkolwiek reszta mało przypomina tutaj Walthera P99. Jednak myślę, że to nie stanowi absolutnie żadnej przeszkody do dobrej zabawy i naprawdę miłego użytkowania P17. Używam nazwy Beeman P17, aczkolwiek na pudełku oznaczenie jest jako model 2004, także w zasadzie chyba powinienem nazywać to model 2004. Wiatrówka, tak jak wspomniałem, wykonana jest w większości z plastiku dość dobrej jakości, niemniej jednak najważniejsze elementy wiatrówki, czyli mechanizm wewnętrzny, część szkieletu, spust, tutaj zatrzask, który imituje kurek, wykonane są z metalu. Oczywiście lufa jest metalowa, lufa jest jak najbardziej gwintowana, także naprawdę tutaj pod względem wykonania tej wiatrówce niczego nie można zarzucić. Jak działa ta wiatrówka? Ta wiatrówka posiada w środku, pod imitacją tutaj zamka, posiada Taki oto tłok, w którym następuje sprężenie powietrza zassanego po prostu z zewnątrz. Sprężamy za pomocą dźwigni, która powstaje tutaj po otwarciu zamka. Powietrze zostaje sprężone w komorze, następnie po naciśnięciu spustu przez zawór wypuszczone tutaj przez widoczny otwór do lufy, która znajduje się tutaj w górnej części tego zamka. Tak jak wspomniałem, lufa jest metalowa. No i następuje strzał, czyli wepchnięcie śrutu. Jak ładujemy naszą wiatrówkę? Naszą wiatrówkę ładujemy całkowicie ręcznie, nie posiada ona żadnego magazynka, jest jednostrzałowa, więc bierzemy nasz śrut. Ja w tej chwili wziąłem śrut miedziowany, żeby lepiej było go widać na filmie i wkładamy tutaj do otworu lufy. Oczywiście wykonujemy to palcami. Ja tutaj, żeby nie zasłaniać palcem widoku, to posłużyłem się pensetą. Spróbuję w tej chwili to pokazać. Nie wiem, czy widać. On został tutaj umiejscowiony. Tutaj widzimy otwór zaworu i wokół otworu mamy taki o-ring, który jest uszczelnieniem pomiędzy zaworem a lufą. Po zamknięciu końcówka lufy tutaj dotyka tego o-ringu, także bardzo ważne jest, żebyśmy sobie tej uszczelki nie zniszczyli. Ponieważ niekiedy zdarza się tak, że niektóre śruty mają troszeczkę większą średnicę i nie chcą nam tutaj wejść, żeby nie stworzyć takiej sytuacji jak w tej chwili, że śrut nie do końca schował się w lufie, to dopycham go palcem i mam taki swój sposób, może dosyć prosty, ale niezawodny. To jest zwykła kuleczka ESG. Ja ją tu kładę, lekko dopchnę i teraz jestem pewny, że tutaj absolutnie nic nie wystaje. Śrut się na pewno do samego końca schował, a więc nie zniszczę uszczelki. Gdy już mamy nasz śrut załadowany do lufy, musimy pistolet zamknąć, zatrzasnąć. W tym celu rękę kładę w miarę płasko na zamku od góry. Nie robię tego tak płasko, żeby sobie nie przytrzasnąć, nie przyszczypnąć, ponieważ zamek tutaj dotknie do korpusu pistoletu. I z pewną siłą Domykam do zatrzaśnięcia pistolet. Tą czynność możemy wykonać tylko raz, tak jak było napisane na opakowaniu pistoletu, ponieważ jest to system przystosowany do jednorazowego ładowania. Jeśli w tej chwili bez wyzwolenia spustu powtórzyłbym tą operację, zwiększę ciśnienie w cylindrze w ten sposób, że mogę sobie uszkodzić pistolet. Także tego nie robimy. Jeden, ładujemy śrut, zamykamy zamek, pistolet jest naładowany. Ponieważ mechanizm pistoletu, cylinder nie jest przystosowany do przechowywania sprężonego powietrza, krótko po zamknięciu musimy oddać strzał. Nie zostawiamy pistoletu w tej pozycji. Bezpiecznik automatyczny znajdujący się tutaj nad kabłąkiem spustowym, nad spustem, automatycznie po zamknięciu, po otwarciu i zamknięciu zamka przełączy nam się w pozycję zabezpieczony, więc musimy go odbezpieczyć i w tej chwili możemy oddać strzał. Zważymy sobie teraz nasz pistolet. Mamy tu 783 gramy, czyli jest to dość konstrukcja lekka. 782 nawet po ustabilizowaniu, jeśli komuś gram zrobił różnicę. Zanim jeszcze przemierzymy sobie prędkość śrutu, ja powiem o przyrządach celowniczych. Mamy tu klasyczne mechaniczne przyrządy celownicze, muszkę i szczerbinkę. To są przyrządy True Glow, posiadają takie światłowody. Na muszce jest pomarańczowy, na szczerbince zielony ten światłowód i szczerbinka jest regulowana. Jest to o tyle ważne, że ja po zakupie tego pistoletu przy pierwszym strzale trafiałem około 20 cm ponad cel. Jeśli Wam się coś takiego przydarzy, musimy wyregulować szczerbinkę. Tu mamy śrubę regulacji wysokości szczerbinki, a tutaj jest śruba regulacji położenia na prawo i lewo. Zasada regulacji jest prosta. Jeśli trafiamy ponad cel, musimy obniżyć szczerbinkę. Jeśli trafiamy za bardzo w prawo, musimy szczerbinkę przesunąć w lewo. Jeśli trafiamy za bardzo w lewo, musimy ją przesunąć w prawo. Tam, gdzie chcemy skierować nasz strzał, w ten sposób przesuwamy szczerbinkę. Jak to się robi? Zgodnie z ruchem wskazówek zegara obracamy śrubę regulacji wysokości szczerbinki i w ten sposób szczerbinkę obniżamy. Żeby ją podnieść, śrubę wykręcamy, czyli przeciwnie do ruchu wskazówek zegara kręcimy, ona się nam podnosi. Jak się nam podniesie, będziemy trafiać wyżej, jak się nam obniży, będziemy trafiać niżej. To samo dotyczy Śruby regulacji prawo-lewo. Jeśli będziemy kręcić zgodnie z ruchem wskazówek zegara, przesuwamy szczerbinkę w prawo, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara przesuwamy szczerbinkę w lewo. Tak też się będą przesuwały nasze trafienia na tarczy. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ każdy ze śrutów ma troszeczkę inną charakterystykę, inną masę. Możemy używać różnych śrutów. Producent nie jest w stanie przewidzieć, z czego będziemy strzelać, dlatego po zakupie musimy sobie taką regulację przeprowadzić. Nie jest powiedziane, że wiatrówka od pierwszego strzału będzie nam trafiała idealnie w cel. I to nie jest wada wiatrówki, to jest charakterystyka pistoletów strzelających amunicją o różnych parametrach, na różnym dystansie. Także każdy sobie dostosowuje do swoich potrzeb, do swojego śrutu, do swojego dystansu, z jakiego strzela. Jest to normalna zupełnie rzecz, regulacja tych przyrządów. W tej chwili sprawdzimy prędkość, z jaką wiatrówka wystrzeliwuje śrut. W pierwszej kolejności sprawdzimy to na śrucie miedziowanym. Takim masa śrutu pojedynczego to jest 0,48 grama. Sprawdzę na trzech kolejnych śrutach, to powinno nam powiedzieć coś o średniej prędkości. Jak widać, ta średnia prędkość to jest w okolicach 126 metrów i w miarę równo to nam się trzyma. Teraz sprawdzimy sobie inny popularny śrut. Masa jest ta sama, także tutaj nie muszę nic zmieniać w chronometrze. Ten śrut nie jest miedziowany, więc może być różnica pomimo tej samej masy. Różnica może być w prędkości. Jeszcze z ciekawości strzelę tutaj czwarty i piąty raz. Zobaczymy, bo ta prędkość cały czas jakby rośnie. Ciekaw jestem, czy taka tendencja się utrzyma dalej, czy po prostu to jest teraz już zacznie się stabilizować albo spadać. No więc widzimy, no, około 128 metrów na tym śrucie, taka jest prędkość. Teraz sprawdzimy na cięższym śrucie, to jest śrut o 0,1 grama cięższy. No w zasadzie nie powinien być do takiej wiatrówki, w ogóle nie jest przeznaczony, jest do silniejszych wiatrówek, raczej długich, ale zobaczymy, co nasz pistolet tutaj pokaże.
0,58 grama. A więc widzimy, że około 115 metrów przy tym cięższym śrucie mamy. Dla odmiany weźmiemy teraz śrut lekki 0,37 grama, najlżejszy z moich śrutów w takiej sabocie plastikowej. No i zgodnie z przewidywaniami mniejsza masa, większa prędkość. Spróbujemy teraz szpicka Crosmana, to jest równo półgramowy śrut ołowiany. Ołowiany w sensie, że nie jest miedziowany. Również pół grama waży ten śrut tarczowy, to od razu sobie spróbujemy bez zmieniania ustawień chronometru. Jak widać, prędkość jest taka sama, czyli to by się potwierdzało, że pistolet bardzo ładnie trzyma prędkość. Proszę zwrócić uwagę, że zbliżaliśmy się do granicy 4 Joule, w tej chwili nawet osiągnęliśmy 4 Joule energii. Wreszcie bardzo popularny i tani śrut Umarex Mosquito 0,48 grama. Sprawdzimy sobie, jak strzela i później również z tego śrutu strzelimy do tarczy. Jak widzimy, mamy tutaj blisko 130 metrów na sekundę prędkość, 4 Joule delikatnie przekroczone. Bardzo ładny wynik, uważam. Produkowane są jeszcze takie śruty bezołowiowe, nie wiem, czy kiedyś spotkaliście się z czymś takim. To waży 0,27 grama i spróbujemy sobie z tego strzelić. Sam śrut wygląda w ten sposób.
Jak widać, śrut zasuwa całkiem ładnie, ale energię generuje nieco niższą. Ze względu na silny wiatr panujący na zewnątrz i niską temperaturę, jako że film kręcimy w listopadzie, zmienimy troszeczkę koncepcję strzelania, jaką znacie z moich poprzednich filmów. I dziś strzelimy u mnie w domu. Zapewni nam to wolne strzelanie od jakiegokolwiek wpływu wiatru. No i zobaczymy, co to będzie z tego. Z takim śrutem strzelamy. Umarex Mosquito. Na zakończenie pozwolę sobie jeszcze na kilka słów od siebie. Moim zdaniem jest to bardzo fajna wiatrówka, zważywszy na niską cenę pistoletu i na jego jakości strzeleckie. Jest naprawdę, ma doskonały stosunek jakości do ceny, przy czym jest niesłychanie tani w eksploatacji, ponieważ nie wymaga od strzelca żadnego dodatkowego zakupu typu kapsuły CO2 czy butla na sprężone powietrze. No jest samowystarczalny, praktycznie kupujemy śrut i strzelamy. To, co widzieliście na tarczy, to na pewno nie jest granica możliwości pistoletu. To jest raczej granica moich możliwości. No, ten śrut, który wykorzystałem, zrobiłem to z pewną premedytacją, ponieważ nie jest to zbyt celny śrut, jest to śrut tani, ale też pistolet jest tani. Nie zakładam, że będziecie tutaj kupować jakieś ekstra wyczynowe śruty do niego. No a to, coście zobaczyli, to da się osiągnąć bez większych problemów tym pistoletem. Myślę, że będzie wielokrotnie dużo lepiej niż to, co dzisiaj widzieliście w moim strzelaniu, w moim wykonaniu.
Naprawdę szczerze polecam ten pistolet dla osób, które już się znudziły celnością tak zwaną rekreacyjną, czyli brakiem celności wiatrówek, to Beeman P17 jest naprawdę bardzo miłą odmianą. Dziękuję za uwagę, szczególnie wszystkim tym, którzy wytrwali do końca. Zapraszam do polubienia filmu, każda łapka w górę jest bardzo mile widziana. Zapraszam również do subskrybowania kanału i wszelkie komentarze są mile widziane, wypowiadajcie się. Dzięki, na razie, pozdrawiam.